Uwaga, proszę uważnie przeczytać komunikat. Proszę uruchomić aplikację LiveSuite Exe i wybrać z menu programu Select I, M, G. Proszę nie zamykać okna programu. Upewniamy się, że tablet jest wyłączony. Przytrzymujemy przycisk Volume Plus. Następnie, nie zwalniając przycisku Volume Plus, podłączamy urządzenie do komputera za pomocą kabla mikro USB i szybko wciskamy 6 razy przycisk Power. Następnie wyświetlą się okna, które należy potwierdzić przyciskiem Tak. Rozpoczyna się proces aktualizacji oprogramowania. Po zakończeniu aktualizacji należy wcisnąć przycisk OK i odłączyć urządzenie od komputera. Jeżeli aktualizacja przebiegła pomyślnie, urządzenie włączy się i będzie działać poprawnie.